Hej, hej, witajcie. Jak nie mam co nagrać, nie wiem co nagrać, nie mam pomysłu, nie mam materiału, nie mam weny, to co robię? Sięgam do szuflady skarbów i przeglądam, co tam mam do testowania. No i takim sposobem, zerkając do szuflady skarbów, natknęłam się na fajne rzeczy. Testuję dzisiaj Pat McGrath. Mam paletkę cieni i róż albo róże. Niedługo się należało w tej szufladzie skarbów. Paczka od Stars from the Stars. Dziękuję za paczuszkę. Są to produkty do ust i jakieś właśnie, jak widzieliście może na Instagramie, na storce, ozdoby takie, tak wygląda tutaj karteczka dołączona do pudełeczka. Oczywiście dziękuję marce Stars from the Stars za takie cudenieczka podesłane. No, trzeba się tym kiedyś pobawić. Wow, ho, ho, ho. Mi to od razu mi to do głowy przyszło, żeby to tutaj dać. Nie wiem dlaczego. A wiem, że to jest taki pasek do naklejania, fajny z cyrkoniami. Można docinać. No, tutaj są takie serduszka. To byśmy gdzieś też wykorzystali. Ale dzisiaj zajmiemy się tymi produktami do ust, no bo na oczy mamy co nakładać, a nie mam co tak w sumie przetestować na usta. Dostałam do ust coś, co już mam i mam właśnie na ustach nałożone. Big Go to jest Lip Plump Glossy Serum i mam tutaj nowe opakowanko, więc myślę, że to też pójdzie dla Was na rozdanko, skoro mam takie już jedno opakowanko. Produkty do ust, błyszczyki. Jeden jest całkiem przezroczysty, tu jest z drobineczkami, tu jest z drobineczkami. Już zrobię słocze tych, no przezroczysty jak przezroczysty, myślę, że nie trzeba słocza robić. 01 odcień Just Wet. Po prostu mokre. Ale te naprawdę mnie bardzo interesują. Świeżutki, ładny zapach. Iskiereczki mieniące się na różne kolory. 02 Wet and Wine Light. Ten jasny to jest przezroczysta baza i drobinki, ale takie, wiecie co, malutkie iskiereczki. To nie jest taki chamski brokat. I tutaj ten drugi, różowy.
Lekko brzoskwinkową poświatę daje, ale pięknie się błyszczy. Też ma drobineczki bardziej złote, brzoskwiniowe złote, takie śliczne. No ja mam usta właśnie tym preparatem posmarowane. To może pod koniec filmu sobie nałożę któryś z tych produktów. Po prostu wet. Ja bym sobie ten po prostu wet, po prostu mokre. To będzie dobre na jakąś matową pomadkę. Ścieram, bo jestem bardzo ciekawa. Weźmiemy ten wet. Wiecie co? To się nie klei jak błyszczyk. To będzie naprawdę taki top coat na matową pomadkę. Fajnie. Okulary mam brudne. Komfortowo na ustach. Powiem, że się nie ciągnie. Fajny. Słuchajcie, może zrobimy tak. Zabiorę się za malowanie oczu i potem dopiero te usta, nie? Tak zrobimy. Tak to wygląda. Takie kasetki. To wygląda jak palety Mothership, tylko że takie wersje mini, mini. Pozwólcie, że na początek będę miała okulary i paleta do oczu. Paletę do oczu otrzymałam do testów od Joli. Joluś, dziękuję. Jola jak była w Polsce, spotkałyśmy się. Byłyśmy w Gliwicach Forum. Byłyśmy w Sephorze, w Douglasie, zrobiliśmy sobie taki obchód po galerii. No i Jola wtedy mi właśnie przekazała te do testów. Kolory oczywiście moje, nude. W środku mamy fajne lusterko. Cienie w odbiciu wyglądają tak. No ładne kolorki. Już Wam pokazuję z bliska, błysk po prostu jest obłędny. Wydaje mi się, że to jest ta formuła Astral. Ale nie ma tutaj jasnego beżu, więc bez niego się obejdę. Tak, taki sobie challenge wyznaczyłam w tej chwili właśnie. I mamy jeszcze róż do policzków. I jaki to jest odcień? Cosmic Coral. Tak prezentuje się róż w środku. No ale zaczynamy od oczu. Przygotowałam sobie pędzle, tak mi będzie wygodniej, lusterko. Okulary mi podtrzymają niesforne loczki. Pędzelek od Maxi 06. I zaczniemy klasycznie od załamania, no bo co tu innego zrobić? Czyli będzie klasyka gatunku, makijaż nude. Myślę, że dosyć mocny, wieczorowy przez ten błysk. Tak, jest wieczór, jak nagrywam, na jutro. Ok, sięgam po ten cień.
Przejściowy, można powiedzieć, bo jak się mało pyli. Dobrze. Pomaluję się do mojego lustereczka stworzonego przeze mnie. Cień przejściowy, słuchajcie. Dałam na lekko przypudrowaną powiekę, tylko z samym korektorem. Nie otrzepuję, albo otrzepuję. Tak, o, jak się ładnie pigment buduje. Jejku, ja nawet słoczy nie zrobiłam. A może zrobimy Hello Ej, coś takiego. O, tu dam też ten ciemniejszy. A zostawię a la Hello Ej. Jak u mnie są a la cut crease'y, może być a la Hello Ej. Patrzcie. Zbudowane już jest załamanie. I powiem Wam, zdradzę Wam tutaj taką rzecz. Zbieram teraz na Pat McGrath. I już widzę po tym pierwszym cieniu, że będę zadowolona z tych cieni. No. Fajne. Drugie oko. Już do lusterka na odległość. Czy 4 cienie to za mało? Zależy do jakiego makijażu, wiadomo. Mam pomysł już teraz na ten makijaż. Tu dam ciemniej, ale potem rozjaśnię, bo wiecie, mi nie jest za dobrze w ciemnym wewnętrznym kąciku. Nie szkodzi, potem to jeszcze dopracuję. Ale chcę właśnie ten błysk wykorzystać na środek powieki. No powiem Wam, że jakość cienia przejściowego jest rewelacyjna. Jest to naprawdę, jeszcze nie dotykałam palcem. To co robić? Zrobić teraz słocze, co? Może zrobić, nie? Żeby wiedzieć, czego się spodziewać. Wezmę sobie od Maxi jeszcze ten pędzelek, ten płaski i zaznaczę lekko dolną powiekę. Dlatego, że potem tego pędzla użyję do nałożenia w kącik zewnętrzny cienia tego najciemniejszego z palety. O, mamy tak zbudowane. To teraz przerwę na chwilę i zrobię słocze. Może jest ciut ciepły ten cień, ale bardzo chyba niebieskie tony w tęczówce wybija. Dobra, lecimy ze słoczami. Pierwszy cień, ten jasny.
Jakaś niezaskakująca konsystencja, natomiast mat już tak, no przypomina bardzo gładkie cienie, takie wiecie, Denona, coś takiego, taka gładkość. Tu jest ten najciemniejszy, teraz ten błysk. Jedwabik, taki jedwabik to jest. Już Wam pokażę na palcach. Gdzie to lata to wyostrzenie? Dobrze, lecimy. Pierwszy cień to będzie taki satynkowy. Jest satynkowo-perłowy. Drugi cień, ten przejściowy, który nałożyłam. Pigment jest super. O, tu będzie zewnętrzny kącik. I teraz błysk. Rozproszyły się te drobinki. Wezmę tym palcem, dołożę z ciemnym razem. Można pomieszać. O. Bardzo ładnie te cienie się nabrały na palec i przetransferowały na rękę. Podoba mi się. Dobra, lecimy dalej z makijażem. <laughs> Już nie mogę doczekać. Ciemny, kącik zewnętrzny. Bardzo ładny kolor. Dołożę, nie otrzepując pędzla. Dwie drobinki posypane. Buduje się pigment pięknie, bez żadnych plam. I od razu przejeżdżam tutaj na dół. Wjeżdżam tu jeszcze resztką w załamanie. Żeby zgubić załamanie, nadzałamanie, ciemnym poblenduję. I skoro tu zostawiłam tak, to jeszcze tutaj dodam troszeczkę tego ciemnego. Tu połączę. Mam przygotowane już na ten a la hello. I teraz drugie, żeby mi wyszło tak samo, bym chciała bardzo. To mi tak samo wyjdzie, nie wiem. Nie wiem.
Muszę rozblendować troszkę. Co to mi wychodzi? Dokładam tego cienia przejściowego na górę i tutaj. Będzie mocny na makijaż wieczorowy taką paleteczką, czwóreczką. Błysk sprawę rozwiąże, bo na razie to wygląda bardzo mocno. Trzynastka od Maxi i sięgam po ten najpierw satynkowy. I rozjaśnię nim kącik wewnętrzny i na dolną powiekę troszkę. Dobrze widzicie? Paletka jest ciepła, taka czekoladowa. Błysk w wewnętrznym kąciku pięknie wygląda. I to jest ta perełko satynka. Poblenduję wszystko płaskim pędzlem, żeby te granice nie były takie ostre. O, widzicie, jak złagodziło? Tak. Tak przedłużam ten moment do sięgnięcia pod tego najpiękniejszego błysku z palety. Przynajmniej na razie. Biorę... Co biorę? Nie. Ho, ho, hi, biorę ten pędzel. Zobaczymy, czy on się nałoży. No, nałożył się. Lecimy z tym błyskiem na środek powieki. Wiecie co? Na drugą powiekę nałożę palcem ten sam cień, który nałożyłam w wewnętrzny kącik, żeby przygotować bazę pod ten docelowy błysk iskrzący, widzicie? Tutaj jest za ciemno. Dobra, dokładam jeszcze tej satyny. To jest bardzo ładna satyna, mocna perła. Bardzo mocna perła. Wygląda przepięknie na powiece. Ciemny, ciemny. Wracam do ciemnego, już nie dobierając cienia. Tutaj dopracuję te brzeszki, żeby to się ładnie przechodziło. Tak. No, teraz jest ok. Tutaj jest ok. Już wygląda ładnie Hello. Tutaj jest ok, wygląda ładnie Hello. A tu jest za ciemno. Więc co zrobić? Co zrobić? Rozproszę na całość. Na razie. I wyszły centeczki, drobineczki. Takie malutkie iskiereczki. I robię to samo, co na tym oku.
O. Ten tutaj ciemny. I tu ciemny, granice. No, tak to wygląda i podoba mi się. Dobrze, tu jest bardzo mocno ta perła. Tu dołożymy troszeczkę jeszcze tej perły. I teraz sobie pozwolę na ten złoty błysk. Tak. Oj, muszę Wam nagrać latające oczy. Pięknie to wygląda. Ale czuję, że leci po policzkach. Ja nie używam tutaj kleju, żeby zobaczyć, jak to działa tak na szybko. No, dorównałam chyba te oczy do siebie. I coś na dolną powiekę jeszcze wprowadzimy. Czyli 13 od Maxi. Pod spód tutaj daję też ten złoty. Połączę z tym tutaj, ma się iskrzyć. Dolna powieka też ma się iskrzyć. No, złoto, że złoto, że hej. Ja już to zostawię, te oczy, to mi się podoba. To mi się podoba, co wyszło. Tu jest za mało ciemnego. Ala Hello Ej, moje. Ala Hello Ej. Dołożę sobie jeszcze tutaj tej perełeczki. Dobrze, może być, bo przedobrze. Ok, to teraz różyk. Tu mamy dwa odcienie różu, więc wezmę sobie P70 pędzel, włosie naturalne Hulu. No, z Hulu. I teraz tak, biorę najpierw ten róż, a zesłoczuję go, dobra. Wezmę drugą ręką, palce mam czyste. Najpierw wezmę ten róż różowy. I teraz ten zgaszony, brudny róż. O. I jedną stroną wezmę ten różowy. Niestety zapomniałam, że będę to używać i dałam sobie kremowy, ale przypudrowałam. Ten jest chłodny. Dam dużo, żebyście widzieli kolor. Bardzo ładny. Taki ożywiający. Drugą stroną ten zgaszony.
Dropię ten pędzel. Czy jest różnica? Chyba jest. Chyba. No jest. Ładny. I jeden ładny, i drugi ładny. Zgaszony, żywy, zgaszony, żywy, zgaszony, żywy. No i teraz może tak delikatnie bardzo, o, pomieszam te dwa. To się sypie, słuchajcie, to się sypie. No, sypie się. Pomieszałam i teraz sobie dołożę tu i dołożę tu, żeby zrównać kolorystycznie. Chyba będzie za chłodno, ale nie szkodzi, to test. Nie, nie pasuje mi ten róż w ogóle dzisiaj do makijażu oka. Jedynie co to tym bym musiała, tym właśnie zgaszonym to wszystko przygasić. Dobra. Ale jako róże, no paleta do oczu to paleta do oczu, ale słuchajcie, róże to tutaj drogi bardzo produkt, a taki efekt mogę uzyskać innymi różami, których mam mnóstwo w kolekcji z tańszych marek, więc za różem jestem niekoniecznie, bo no, róże to wiecie, no tak jak mówię, takie kolory dostępne wszędzie. Natomiast no paleta do oczu super. Bierzemy się za usta. Z kolekcji Blanket wezmę sobie, wykonturuję usta. Oczywiście Stars from the Stars, ta konturówka taka Cozy Nude, ta taka chłodna. Dołożę sobie jednak, ale zmieniam koncepcję, dołożę sobie Lipmatic Pierre René 08. Wezmę sobie jasną pomadkę, taką welwetową z Oriflame Iconic Lip Elixir. Welwetowa, przewspaniała pomadka. Okularki i przeczytam Wam kolorek tej pomadki. Za ten czas ona sobie będzie wysychać. Co by mogło być innego? No Nude Whisper przecież, moja ukochana. Bo mam jeszcze jedną taką teraz jasną i mi się troszkę one mylą. Dobra, już włosy dam na dół. Tak wygląda. Przygotowane usta są pod te błyszczyki. One takie się zrobiły lejące, zastygnięte troszkę. Rzeczywiście to jest taki top, wiecie? I zastygający błyszczyk. Nie powinien się właśnie ciągnąć, tak? Taka gumeczka się zrobiła, ale schodzi z ręki, jak się odbija palcem. Lecimy z tymi ustami, a potem już skończę. Co? Oczy, rzęsy.
Co tu zrobić, żebyście zobaczyli? No, po prostu mokre zostawię, bo nie mam trzech warg. Zrobię na górnej ten biały. Patrzcie, nic się nie ubrudził aplikator, no. A na dole ten drugi, brzoskwiniowy. Ładnie. Zmieszam. Wiecie co, widać drobinki. Zobaczymy, ale to jest fajne. I właśnie dobrze, bo teraz pomalowałam usta, a jak będę kończyć... To dużo. Będzie przegięłaś. To takie dobre. Bardzo ładnie usta wyglądają. Bardzo ładnie. Kurczę, ładne to. Wszyscy się zachwycają tym olejkiem Stars from the Stars, właśnie z tymi złotymi drobinkami. I on jest właśnie wykupiony. Ale słuchajcie, to jest... Oj, to miałam brudny aplikator. To jest podobne. To tutaj wezmę glutka, o. No, to jest podobne. Tylko właśnie, to jest olejek, który no raczej Wam nie zastygnie. A tu mamy podobny efekt tego błyszczyka Top Coat. No, coś orzeźwia, orężatka. A dokładnie smak, zapach przypomina mi te błyszczyki 3D z Bourjois. Miałam 3 odcienie, zdaje się, tych błyszczyków, już dawno poszły do utylizacji. <laughs> Dawno, dawno, dawno. Ale jak kojarzycie, one takie smukłe, cienkie. To jest to bardzo podobne, bardzo. Już żadnej kreski nie robię, bo oko i tak jest już mocne, ale kolory fajne, nie? No. Baza Eveline Varieté. Ciekawe, jak mi wyjdzie z tymi rzęsami, tak na odległość maluję. Tusz Wonderlash Oriflame 5 w 1.
Jezu, ile rzęsy dają, nie? Dobra, może być. Nagram Wam potem latające oczy, które teraz wstawię, a ja już szybko podsumuję dzisiejsze produkty testowane. Zacznę od palety cieni. Jak nie ja, ten makijaż, dajcie znać, takie a la Hello A, a la Spotlight, no to wszystko ma gdzieś tam jakieś podobieństwo. Czy jest dobrze, czy mi jest dobrze, ocencie, bo sama nie wiem. Jest na pewno mocny makijaż wieczorowy mi wyszedł. Tak, to jest niezaprzeczalny fakt. <laughs> Ale paleta rewelacja, tak. Cienie, jakość, błyski, przepiękne. No, tylko to kosztuje, nie? No właśnie. A czy takiego efektu nie uzyskamy tańszymi? Oczywiście, że uzyskamy. Starsami, Glam Shopem, Mexmo, <laughs> tak. Niemniej jednak Marzenka kupi Mothership. Shift. Marzenka jednak kupi Mothership, bo chce mieć. Chce. Marzenka chce mieć Pat McGrath. No, tak. Co do różów, ładnie policzko wygląda, no. Kolory fajne, jasne, znaczy kolory rześki i przymulony, ale czy, no ładnie, ładnie wygląda policzko, <laughs> powiem Wam, ładnie, ładnie, gładziutko, fajnie, ale róże to róże. No nie mówię, oczy to oczy, paleta do oczu to paleta do oczu. Dobra. Sprawdzę teraz, czy mi się coś ciągnie brzydko, nitkuje. No nie. Rzeczywiście to są takie top coaty, które lekko przysychają na ustach, dalej się pięknie błyszcząc. Drobinki ładne, malutkie, nie takie chamskie, brokatowe. To są iskiereczki. Usta są rzeczywiście takie mokre. Jest to komfortowe, nie ciągnie się, nie nitkuje, jak mówiłam. Nie ma posmaku tłustego rosołu. Jest takie miłe, miłe i takie orzeźwiające troszkę. To są takie smaki letnie błyszczyków. To nie jest nic waniliowego, karmelkowego, otulającego, palonego. Wiecie, te takie czekoladowo, karmelowo, palone. No nie, nie, nie. To już jest taka w stronę rzeźkości, w stronę letniej. No i tyle. Takie wiosenny smak, powiedzmy. Bardzo, bardzo fajne produkty. No, zostawiam na podorędziu, będę używać. I jeszcze sobie dołożę tego, tylko boję się zabrudzić, ale to wiecie, co zrobię na ręku, tego, że tylko mokrość, nie? Tylko mokrość i palce.
No. Okej, jak ktoś nie lubi drobin, koloru, tylko mokrość jest dla niego. <laughs> No i tyle. Także jak Wam się to wszystko dzisiaj podoba, widzi, ocencie w komentarzu. Też i poproszę łapeczki pod filmem. No i co? I żegnam się już z Wami. Taki film nagrałam właśnie Szuflada Skarbów plus Stars from the Stars nowości. I życzę Wam wszystkiego dobrego, co Was spotka. Do następnego. Hej, pa, pa.